Proszę pani, niech pani wykonuje
Proszę się zatrzymać.
Jeśli pan jeszcze raz macnie moją prawą pierś, to ja panu macnę też coś prawego.
polecenia. Dobrze, wykonuj. Niech pani przejdzie.
Nie.
Pani dalej nie przejdzie i tyle.
Dlaczego nie przejdę? Dlaczego nie przejdę?
Bardzo proszę się cofnąć. Tu jest strefa
Dlaczego nie przejdę?
Cofnie się pani w tym
wyłączona
Nie, strefa jest tam, a nie na chodniku.
kierunku.
I tutaj nie ma.
Nie.
Nie ma już w kierunku pałacu przejścia.
Proszę pana, jest, jest tu, strefa jest tam i tam zrezygnowałam z wejścia.
Nie ma, nie ma przejścia już. Nie ma już przejścia w kierunku pałacu.
Proszę pana, je, je, jest przejście, ponieważ to nie jest strefa zajęta przez S O P.
No. Tutaj już są, przebywają osoby ochraniane.
Nie, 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 proszę pana.
Proszę to zrozumieć. Czy pani to rozumie?
O, ta pani, ta pa, tej pani nie, przepra- nie przeszkadza strefa wyłączona, ta pani jest też pod ochroną S O P u i policji. Dlaczego?
Widocznie tak.
Nie jest, proszę pana. To mnie pospanujecie.
Ja tego nie wiem. Policjanci inni weryfikują, tak?
Proszę pana, a ona ani nie była sp- spisana, ani przesłuchana, ani zatrzymana. Idzie sobie kobieta tak, jak ja chciałam iść sobie w stronę Starego Miasta. I nie będziecie mnie zatrzymywać.
Widocznie.
Chyba że siłą.